Cześć kochani, tutaj Mami w serii, którą albo się kocha, albo się nie znosi, czyli projekt Denko Ubrania. Dziś będzie tego dość dużo. Wyrzucam kilka rzeczy, które się zniszczyły, kilka rzeczy, które już zupełnie mi nie będą odpowiadać ze względu na to, że na przykład coś mi w nich przeszkadza, a kiedyś nosiłam je namiętnie i też porozmawiamy. Będzie też kilka rzeczy, które koszt ubrania w stosunku do zakupu już jest bardzo, bardzo niski, dlatego że ja po prostu nosiłam je nagminnie latami. Mam nadzieję, że to będzie inspiracja do działania i czyszczenia swoich szaf. I pytanie do filmu na dziś, bo już dawno nie było. Zróbmy tam, jeżeli macie ochotę, na dole dyskusję odnośnie piżam. Czy śpicie w długich, krótkich, byle czym, kompletach, wymieniacie często, macie mało i tak dalej? Bo ja mam z nimi taką dziwną relację, niektóre też ze mną nie wytrzymują. Czy jak wy po prostu śpicie? Bo jestem bardzo ciekawa, czy są takie zmarzluchy jak ja, co jakby mogły, to by spały w kurtce zimowej zimą. Ale generalnie możemy porozmawiać o wszystkim. Jeżeli Wam się rzeczy nie podobają, nie bójcie się, ja się po prostu z nimi rozstaję, więc nie będę bronić tego, jak nosiłam się kilka lat temu. Naście lat temu. Lecimy. Zaczynam od czegoś, co stwierdziłam, że no nikt tego nie kupi, szkoda to wyrzucać, a może jeszcze podtrzymam. I mimo iż nie jest to rzecz przymierzana stosunkowo raczej do ciała jakby i to nie jest rzecz, którą wyciągniecie z szafy, przymierzycie na siebie i stwierdzicie, dobrze w tym wyglądam czy nie, to stwierdziłam, że tak właśnie zrobię. I sięgnęłam po torebeczkę, która no nie oszukujmy się, to nie jest zupełnie mój styl. Nie wiem, kiedy ją nosiłam, ale pewnie jakieś no, z 8 lat temu. Nie jest zniszczona, nic jej jakby nie jest, ale to jest miękka torebka. To jest torebka, która już dla mnie absolutnie odpada. To jest torebka swoją drogą z Atmosphere, czyli pewnie z Primarka, która no nie jest torebką na co dzień. I co Wam będę dużo mówić, to są te takie najtańsze torebki na zasadzie, mimo że nie jest zniszczona, że ani tu w środku nie ma kieszonki, ani to jest, nie ma jakiegoś super kształtu. I pewnie gdyby była czerwona, brązowa, fioletowa, niebieska i tak dalej, to już by dawno wyleciała, ale wiecie, blink blink, trochę się świeci, to może jeszcze zostawię, jest regulowana, niezniszczona, ale absolutnie nie. Dzisiaj się z nią rozstaję, nie będę trzymać takich rzeczy i wydaje mi się, że ja miałam kiedyś słabość do takich torebek, nie chodzi mi stricte o to, ale miałam słabość właśnie do zostawiania takich małych torebek, bo to się przyda i mam do dnia dzisiejszego jedną, a i tak podbieram mojemu mężowi nerkę i noszę tą nerkę po prostu przepasaną przez pierś, powiedzmy, że tam coś jest. Lecimy dalej. Jeżeli chodzi o kolejną rzecz, to będzie taka pogadanka minutowa, więc wstrzymajcie się od razu od jakichś negatywnych tutaj myśli. Mam tutaj spodnie z Bambiego. To jest piżama z Primarka, kupiona 4 lata temu i się rozstajemy, dlatego że uwaga, uwaga, pies wygryzł mi dziurę w kroczu, więc to nie powinno się do końca pojawić w projekcie Denko, no ale wygryzł. Ale nie o tym dzisiaj będzie rozmowa. Rozmowa jest mianowicie o tym, że przerzucam tu jeszcze Wam Piżamę z Sinsaya i to jest już ostatnia kupiona piżama w Sinsayu, więcej tego nie zrobię, ja ją dostałam na prezent na święta. Ona się popruła i mniej więcej mimo iż tutaj wygryzł mi piżamę pies, o tyle tutaj to jest pas w tej piżamie. Tutaj absolutnie nic nie będzie lepsze. To jest pas w piżamie, gdzie gumka po prostu poszła. Zaczęła się też rozrywać dosłownie wszędzie, gdzie była szyta. Z razu na raz, z prania na pranie, było tylko coraz gorzej, gorzej i gorzej. Więc ja już sobie po prostu daruję, nie będę tego zszywać, bo widzę, że cała reszta materiału też pójdzie w siną dal. Mam od tej piżamy jeszcze górę i ta góra jest jeszcze w miarę, ale kontynuując, mam też jeszcze, tego jest jeszcze więcej, piżamę z Reserved, która miała domieszkę poliestru i jest już cała skurczona, nie wygląda i stwierdziłam, że i to jest zawsze inspiracja od Was, że jednak w nocy to trzeba jakoś wyglądać i lubię po prostu wstać i czuć się dobrze ze sobą, a nie jakbym ubrała jakiś przypadkowy zestaw, więc to też już odchodzi do lamusa. I jeszcze nie skończyłam, cały czas traktujemy to jako jeden podpunkt w filmie. Mam też piżamę z Primaniego, która ostatnio, no cóż, w nocy ratowałam się gumką, bo stało się dokładnie to samo, co z tej z Sinsaya. Zaczęła rozrywać się w kilku miejscach i znowu góra od piżamy jeszcze ze mną jest i nic jej nie jest, natomiast dół zaczął się rozrywać w kilku miejscach i jest już taki. Noszę rozmiar XS, dół od piżamki mam taki, co jeszcze bardziej takie naiwne, no to co z tego, że tu są troczki i że mogłabym to wiązać, jeżeli te troczki to jest tylko ozdoba, tu niczym innym się nie podratuje. Więc troszkę tego odpadło w kategorii piżam z jednego tygodnia. No jest taka kula, z którą się już rozstaję. Na brak piżam nie narzekam, ale ja też jestem wiecznym zmarzluchem. Przez to, że jest mi zimno, muszę być ciepło w nocy ubrana. Lecimy dalej. Jeżeli chodzi o kolejną rzecz, to to jest klasyk. Jak mi ktoś powie, że tego nie zna, no to nie będę specjalnie zdziwiona, bo żyjemy w innych realiach, macie inny wiek niż ja, w innej okolicy mieszkaliście, mieliście inny styl i tak dalej. Klasyczna, słuchajcie, bomperka. I teraz tak, ona miała być w projekcie Denko już w ubiegłym roku, ale stwierdziłam, że zostawię sobie ją na ostatnie lato, że może gdzieś tam będę, nie wiem, wieczorem wychodzić na szybko, coś na siebie narzucić. Zawsze jest ta sama baja, zawsze jest ta sama kwestia, że kiedyś się tam coś przyda i tak dalej. To jest bomperka w moim ulubionym różowym kolorze. Nie noszę się cała na różowo, nie bójcie się. Natomiast po prostu lubię ten kolor i szkoda mi by jej było wyrzucać, ale zostawiłam sobie ją pod jednym warunkiem. Będę ją nosić na wszelki wypadek i nie ubrałam jej na wszelki wypadek. Tutaj te kapsle są już mocno, że tak powiem, przejechane. One już tak dobrze nie wyglądają. Widzicie nawet chyba to w kamerze, że tutaj się to troszkę, troszkę dzieje, jeżeli chodzi o to wszystko. Tutaj owszem, próbowałam ją jechać maszynką, ale to już nie jest ten rodzaj zmechacenia, w którym maszynka akurat tak dobrze pomaga i mogłabym ją zostawić, żeby ona sobie wisiała. Oddaję ją z takim wielkim Bo nawet bym sobie ją zostawiła, ale wiem, że jeżeli nie ubrałam jej przez rok, to nie ubiorę jej w kolejnym roku. I też wiem, że nosiłam ją bardzo wiele lat, bo to jest naprawdę kurtka, którą ja przeorałam, która koszt zakupu na jedno użycie jest po prostu pewnie jakiś kilkugroszowy. Nosiłam ją notorycznie, uwielbiałam ją i to już nie powiem, że nie jest mój styl, bo może bomperkę bym jeszcze ubrała, ale to nie jest ta bomperka, po którą ja sięgam. Ale wyrzucam ją z takim przeświadczeniem, że naprawdę to jest rzecz, którą miałam na sobie wiele razy, która myślę, że byłaby w jakimś moim top 20 po 18 roku życia rzeczy noszonych. Rozstaję się, ale dzisiaj stwierdziłam, że to już jest po prostu ten czas, żeby się z nią rozstać, bo nie kupię jej ponownie, nie kupię sobie różowej bomperki. Następna rzecz to też znowu coś, czego nie przymierzam do ciała normalnie, ale jednak przymierzyłam i stwierdziłam, że nie ten fason, może nie ten wzór, ale nie ta wielkość, nie ta długość i już absolutnie nie będę nosić. No i analogicznie do wcześniejszej sytuacji wiadomo już, że mówię o torebce. Ostatnio przejrzałam torebki. Taką moją śmieszną wytyczną jest to, że kiedy ja zaglądam do mojej szafy, to wszystkie te torebki, które noszę, i to dziwnie zabrzmi, są w płóciennych workach. One są po prostu pochowane do płóciennych worków i tak za każdym jednym razem wyciągając je z szafy, wyciągam je z płóciennego worka, biorę im jakieś tam reklamówki, które mają w środku, żeby miały pełne wypełnienie. A jeżeli coś leży i nie jest takie zadbane i nie jest właśnie w płóciennym worku i w środku nie jest wypełnione, to już wiadomo, że raczej tego nie noszę. Ona w kamerze wygląda ciutkę lepiej niż na żywo, dlatego że w kamerze nie jest tak jakby taka delikatnie przybrudzona i ona nie jest brudna, nie zrozumcie mnie źle, ale w kamerze nie widać po prostu jakby zmiany troszkę tego koloru, że on momentami jest taki delikatnie zaszarzony. Z racji tego, że nie wygląda źle, że jest nawet i praktyczna, bo nieraz ją nosiłam tak, nieraz na tym długim pasku, to można by ją było zostawić i przestawiać, ale ja już nie przestawiam. Nie będę jej nosić, bo jest jak dla mnie, no duża jest, to nie jest ten kształt, nie jest ten wzór. Odnośnie moich torebek raczej jestem stała w uczuciach i jeżeli coś kupiłam na przykład 4 lata temu, plecak z Victoria's Secret, to do dziś go mam, do dziś go noszę i mi się podoba, a to już nie jest mój styl. Kupiona na pewno w CCC. W środku to już sobie cenimy, ma miejsce na telefon, na długopis, ma kilka przegródek, więc jest ok. Odeślę sobie do jakiejś fundacji, czy gdzieś przypuszczalnie do fundacji InPostu. W zasadzie jak to oglądacie, to to już na pewno jest spakowane, bo najłatwiej po filmach po prostu mi to spakować, wysłać tego samego dnia i mieć problem z głowy. Mój krótki epizod second handów, bo taki jestem przekonana, że to było albo złapane w second handzie jako jedna z niewielu rzeczy, albo w takim sklepie internetowym, który sprzedaje rzeczy z second handów. I dzisiaj się bardzo zdziwiłam, bo naprawdę byłam ogromnie zdziwiona, że to ma tak krótkie rękawy. Ja to wam oczywiście później przymierzę, bo długościowo jest ok, ale to ma ultra krótkie rękawy. Teraz po domu noszę się albo w jednych leginsach, albo w jeansach i tu się nic nie zmieniło. I właśnie jakimś obszernym swetrze, ale to jest, słuchajcie, z akrylu i ja na akryl mam jeden sposób. Zaczęłam prać bez płynów do płukania, wiecie, w mocniejszych środkach i widzę, jak ta tkanina się zachowuje i ja czuję, że to jest akryl, że to jest taka, tak jakbym miała na sobie nie celulozę, nie papier, ale to jest takie... Mam nadzieję, że kamera to teraz złapała. To daje nawet taki dźwięk, to nie jest przyjemne, to nie daje ciepła. Ja w tym dobrze nie wyglądam, więc po co mam marnować kolejne dni życia na donaszanie czegoś, czego po prostu nie chcę nosić. Ja nie wiem, co to też była moda za takie przecięcie sylwetki w połowie. Ja już się absolutnie tak nie noszę. To ma być płynne. Nie noszę czegoś, co na przykład skupia uwagę na moim pasie. Nie chcę, żeby po prostu moje ubrania zaburzały mi płynność sylwetki, a to jest coś, co zaburza moją płynność sylwetki. Na co dzień tego absolutnie nie będę nosić, bo będzie mi w tym zimno, to nie wygląda i to tak sobie przekładam z roku na rok i w tym roku, mimo iż wielu rzeczy nie widzicie, naprawdę sekcja rzeczy po domu zmalała. Ona dostała po i mam nadzieję, że w przyszłym roku, jeżeli będę jeszcze kręcić projekty Denko, będziecie widzieć tego więcej, więcej i więcej. Chociaż wiem, że dla Was to nie jest też do końca takie ciekawe, no bo to są rzeczy po domu, ale kiedyś to były zwykłe rzeczy, kiedyś to po prostu nosiłam. Ja już tego nosić nie będę i naprawdę śmiesznie się to zachowuje. Jak na akryl to to nie jest skulczone, nic się z tym nie podziało za bardzo, ale jest bardzo nieprzyjemne i te rękawy są po prostu mega zastanawiające, długość tych rękawów. Z jedną rzeczą, dobra, z dwoma rzeczami w tym filmie jest mi bardzo trudno się rozstać, bo nie wiem, czy znajdę coś podobnego na siebie, fajnego, dobrze na mnie wyglądającego w moim odczuciu, ale wiem, że to już jest rzecz, która już jest zniszczona. Reprezentuje ona kategorię różu majtkowego po spraniu. Nie nada się też do noszenia tak o, jako podkoszulek, bo to nie jest taki krój. I co jeszcze ważniejsze, nie wiem, jak to się stało, że kupując to nie wyłapałam, że ona miała wadę fabryczną. Bardzo mnie to dziwi, ale no nie wyłapałam. To jest bluzka z Wazyla w rozmiarze XS na S. Sprawdzałam, ta firma dalej funkcjonuje i dobrze, bo miałam z niej jakieś sukienki bawełniane i kiedyś naprawdę byłam zadowolona z zakupu u nich. To, co Wam teraz pokażę, albo tutaj, albo na przebitkach, to dwa różne wykończenia rękawów. Tutaj kamera tego nie uchwyci, ale to jest ewidentnie błąd, że tak powiem, produkcyjny. Coś tu poszło nie tak, to po prostu powinno być jeszcze raz wywinięte. I ja to powiem Wam, że długo nosiłam i nie byłam świadoma tego, że to jest tak wykończone. Materiał był naturalny, jak na markę taką polską, firmę polską, oni są chyba bardziej instagramowi.
To nigdy nie widziałam u nich wtedy, kiedy kupowałam, rzecz jasna, rzeczy z poliestru. To jest całkiem w porządku uszyte. To nie jest produkt na lata, ale nosiłam go bardzo długo. I to jest znowu rzecz, której ja mam mało, to znaczy jakaś bardziej oryginalna bluzka o mniej spotykanym w mojej szafie kształcie, mniej spotykanym w mojej szafie kolorze i chciałoby się ją jeszcze mieć, ale po prostu wiem, że to nie jest rzecz, po którą sięgnę, to nie jest już dobrze wyglądające, ja już bym się w tym źle czuła i to jest moja wytyczna odnośnie tego roku. Jeżeli mając to w ręce chcę sięgnąć po coś innego, bo tutaj czuję się niepewnie, to po prostu czas się z tym rozstać. I taka jest prawda. Bardzo mi żal, może nie tego koloru teraz, bo kiedyś miała bardziej intensywny kolor, więc bardziej intensywnego koloru, tego, że na mnie jakoś leżała, że mi nie zjeżdżała z ramion, co jest u mnie bardzo, bardzo rzadkie. Bardzo dziękuję, że była w moim życiu, że sobie ją kupiłam, że sobie ją ponosiłam. Czas się rozstać. Klasycznie. Następna rzecz to buty, które chciałabym bardzo mieć. Tak dziwnie to teraz zabrzmiało, ale na mojej wishliście powinny być buty, których Wam nie pokazałam, ale są od 2 lat taki rodzaj butów. I najlepiej to bym chciała szukać takich, jak teraz Wam pokażę, które są tylko podobne, zaraz zobaczycie, o co mi chodzi, ale nie są z tej samej parafii. Więc tu macie tą parafię butów, ale większość teraz jest na obcasie i zastanawiam się, jak wysoki jest ten obcas i raczej bym tego nie nosiła i rzadko kiedy takie buty ubrać, więc tak sobie na nie patrzę i wzdycham, ale nie kupię, bo to nowa ja. Raczej nie kupię. Natomiast to, co wyrzucam, to takie buty. I tak, to nie jest ta sama parafia. To są buty, które mają z 12 lat i uwaga, trzymajcie się bardzo mocno, bo ja je nawet w tamtym roku nosiłam. Bo ubierałam je do bardzo szerokich spodni, gdzie tylko czubek tego buta wystawał, bo nawet jeżeli buty w szpic będą modne, to ja nie noszę butów w szpic. Po prostu nie. Ja muszę mieć zaokrąglony przód, bo moje palce się wtedy czują lepiej, bo ja moim zdaniem mam wtedy nie tak dużą stopę, chociaż mam rozmiar 36, więc tu już chodzi o moją psychikę. Wracając, zaczęły się rozwalać. I to jest bardzo dobrze, że one się zaczęły rozwalać, bo są już stare, najwyższa pora. Zaczęłam się też w nich zabijać na chodniku, bo to już jest bardzo, bardzo mocno wytarte. I zawsze, gdy pokazuję Wam coś takiego, mam takie, no nie zrozumieją i ktoś mi tu napisze, że Karyna była na występach. No ale może i nawet była Karyna na występach, ale Karyna występowała bardzo często. Karyna występowała w tych butach ponad 10 lat i nie mam sobie w tym momencie nic do zarzucenia, bo je nosiłam. Próbowałam je nosić do ostatniej chwili, czyli w ubiegłym roku właśnie, zasłaniając je całe tutaj. Z racji tego, że zmieniłam spodnie nie na skinny, tylko na szersze, no to nie było widać tej góry, ale bardzo przypominają mi, to znaczy są kilometry dalej, właśnie te, które mi się tak marzą, które mi się podobają, ale oryginały są bardzo, bardzo drogie, jakieś inne zamienniki to 300 czy 400 zł dałabym, ale gdybym nosiła. A tak naprawdę wiem, że Buty na wysokim obcasie zimą noszę rzadko kiedy. Znowu to jest coś, co zajmowałoby miejsce, a na liście rzeczy do sprzedaży są jeszcze inne kozaki, z którymi powinnam się rozstać. Noszę zawsze kozaki za kolano, płaskie, więc te nie są mi do końca potrzebne. No tak jak mówię, tu się rozleciało, tam się rozleciało, mają nawet z tyłu jeszcze zamki, ale no niech jadą w świat, to znaczy do wyrzucenia. Tutaj koszt zakupu do użycia był na pewno bardzo, bardzo niski, bo kiedyś nosiłam namiętnie, uwielbiałam nosić do spodni. Następna rzecz to rzecz, której nigdy nie ubrałam i powiecie, ale kiedyś miałaś ją w filmie, jeżeli istnieje ktoś taki, kto tak długo mnie ogląda. No miałam, ale tak to chyba nigdy jej nie ubrałam i jest to zakup z AliExpress i on jest bardzo mięciutki, więc tutaj to nie jest poliester, to musi być, nie wiem, jakaś bawełenka czy coś takiego, ale to jest bluzka, która jest zbyt, zbyt falbankowa, zbyt intensywna pod szyją. Nie powiem, że chodzi mi o golf, bo ja lubię nosić golfy i nawet teraz mam na sobie golf, ale jest zbyt bardzo taka oczorzutna. Nigdy jej tak naprawdę nie ubrałam. Przypuszczam też, że to jest mimo wszystko rzecz, która po 4-5 praniach nie będzie już tak dobra, jak jest teraz. Kamera dzisiaj strasznie mi tutaj gdzieś wybiela, coś źle ustawiłam, ale jest trochę bardziej intensywna niż w kamerze. Mięciutka, aż bym teraz podczas rozmowy z Wami cały czas ją przesuwała w rękach. Nie bardzo wiem, z czym bym to mogła ubrać i oczywiście klasyk teraz powie czarne spodnie, czarne buty i ta bluzka. Nie wiem, czy jednak nie zostawić. Dajcie znać. Powinno mi być smutno i tutaj duże ostrzeżenie, bo największą porażką jest kupić coś i tak naprawdę nigdy tego nie używać. Zmarnowane pieniądze, zmarnowany czas na transport, zmarnowane to, że ktoś to musiał zrobić i to jest najgorszy przykład tego filmu, że możecie coś kupić i w ogóle w tym nie chodzić. To, że ja Wam pokazuję zniszczone rzeczy, rozdarte rzeczy, rzeczy noszone latami, to okej, ale jeżeli sobie coś po prostu przyjechało do mnie i przeleżało przez kilka lat, to jest coś okropnego i mam nadzieję, że takich rzeczy już nie będę znajdować w swojej szafie. Jeżeli chodzi o następną rzecz, to to jest rzecz, która ma jeden główny minus i to jest taki minus, bardzo prosty, że okej, nie mój styl, nie noszę już takich bluzeczek, ale wylatuje z tego powodu, że ona nie jest symetryczna. Chodzi mi tutaj o wzór, że ten wzór nie jest idealnie po środku mojej sylwetki. Powinnam teraz powiedzieć, że mam do tej bluzki sentyment, bo uwaga, mój mąż mnie nie ostrzegł, że się będzie oświadczać i wyobrażacie sobie, dobrze, że to nie był czas nagrywania kamerami i robienia sobie pamiątkowych zdjęć podczas oświadczeń i tak dalej, bo następnego dnia po oświadczynach, jak byliśmy na wycieczce, to jakoś tam wyglądałam, ale ja w tym przyjmowałam oświadczyny.
Serio? <laughs> Miałam to i miniówkę i wtedy byłam chyba jeszcze małym krasnalem, bo miałam 24 lata, chyba tak, i miałam wtedy zupełnie inny styl, ale nie będę nosić czegoś, co nie jest po środku. Absolutnie nie. To nie jest też mój <laughs> fason. Ja nie będę w ogóle w tym chodzić i wtedy miałam, no tak jak mówię, zupełnie inny styl, ale jeżeli szukacie jakiegoś filmiku na YouTubie, który kogoś kompromituje, to to jest ten film. Oświadczyny przyjmowałam w czymś takim. I teraz to nawet bym chciała wiedzieć, że ktoś mi się będzie oświadczał, żeby mieć pamiątkowe zdjęcie i tak dalej. I ja zupełnie rozumiem dziewczyny, które się domyślają. Ja akurat wtedy się niespecjalnie domyślałam, w sensie myślałam, że ten moment nastąpi, ale nie myślałam, że akurat wtedy. Wolałabym mieć na sobie chyba czarny t-shirt niż coś takiego, więc nie mam zdjęcia, ale jestem z Wami całkowicie uczciwa. To jest bluzka, w której przyjmuje się zaręczyny. W ogóle krzywa, w ogóle krótka, w ogóle styli na promocji chyba za 30 zł. Nie zostawiam jej nawet z sentymentu, bo ja nie zdzierżę, że ona jest krzywa. No już nie, kiedyś by mi to nie przeszkadzało. I mam też w szafie jeszcze jedną koronkową sukienkę, która kiedyś była przeze mnie bardzo często noszona, aż pewnego dnia nie zauważyłam, że wzór jest po środku, tylko jest trochę z lewej. I pewnie zobaczycie ją w przyszłym roku w projekcie Denko, ale nie wyprzedzajmy przyszłości. Lecimy dalej. Tak realnie, to kto mi zszyje torebeczkę? Ta torebeczka mogłaby być w mojej szafie, gdybym miała złotą sukienkę i w złotej sukience poszła na wesele. No i teraz jest problem, bo w tym roku, który mija, miałam złotą sukienkę i w złotej sukience poszłam na wesele. I mimo tego, że miałam do niej jeszcze złote buty, to wybrałam czarną, klasyczną torebkę z Victorii. I niczego innego nie brałam. Dlatego, że te torebki noszone tutaj gdzieś pod pachą to już nie jest mój styl. To nie ma paska. Kupione naprawdę w jakimś randomowym miejscu, już nawet nie pamiętam. I przepięknie się błyszczy. Ja mam do tego słabość, ale to tylko w kamerze, bo normalnie tak blink blink się nie noszę. Ale ona się zaczęła już tutaj pruć. O, w tym miejscu. Zaczęła się rozchodzić. I tak naprawdę, jeżeli chodzi o wesela i inne imprezy, nie wiem, czy macie tak jak ja, ale przychodzi ten moment, kiedy wasz mąż, owszem, ma telefon w marynarce, w garniturze i tak dalej, ale już inne bzdety w stylu chusteczek do nosa czy kluczy do samochodu, to już chce, żeby był w torebce. Więc wtedy w tej torebce, jeżeli telefon jest tych rozmiarów, to za bardzo nie zmieści się już nic, nawet jeżeli moją imprezę ograniczałabym do jednej chusteczki do nosa, pomadki i nie wiem, malutkiego opakowania pudru. No, nic się tam więcej nie zmieści. To jest chyba najważniejsza nauczka odnośnie takich rzeczy. Zostawiałam to na hipotetyczną sytuację, że przyjdzie okazja specjalna i wtedy nawet wezmę tą małą kopertówkę i będę ją mieć i będę z niej korzystać i przyszła dokładnie taka sama sytuacja. Miałam złotą sukienkę, złote buty. Nie to, żebym chciała cała na złoto być, ale mogłam ją wtedy zabrać ze sobą i jej nie zabrałam. Po prostu nie skorzystałam, a teraz się jeszcze rozwala. Swoją drogą to jest jakieś ręcznie robione coś przez kogoś, bo to widać, że to ktoś szył.
Trudno. Bardzo dziękuję za to, że lubicie tą serię. Życzę nam, żebyśmy ubrania nosili jak najdłużej i jak najdłużej się nam podobały i żebyśmy jak najdłużej byli z nich zadowoleni. Dzięki za to, że jesteście, oglądacie, szczególnie w grudniu, pewnie przy tym pełnym zabieganiu. Jeszcze raz wszystkiego dobrego. Widzimy się w przyszłą niedzielę. Pa, pa, kochani. Trzymajcie się. Do następnego.